Wykonamy dzisiaj prosty, ale jakże przydatny przyrząd do wyznaczania środka okręgu czy też koła. Jeśli mamy na przykład koło do samochodu, do zabawki i chcielibyśmy znaleźć środek tego koła, aby wywiercić otwór na oś, to mamy problem. Bez przyrządu się nie obejdzie. Do wykonania dzisiejszego przyrządu wykorzystamy taką plastikową ekierkę, która tutaj ma kąt wewnętrzny oczywiście dziewięćdziesiąt stopni, natomiast na dole te kąty wewnętrzne mają oba po czterdzieści pięć stopni. Aby się upewnić, że ekierka faktycznie posiada tutaj kąt czterdziestu pięciu stopni, możemy posłużyć się kątomierzem elektronicznym. Gdy przyłożymy równo do dwóch boków trójkąta, możemy odczytać, czy mamy kąt czterdziestu pięciu stopni. Jak widzimy, taka dokładność jest zupełnie wystarczająca. Do wykonania naszego przyrządu wykorzystamy taki oto fragment deseczki dębowej. Deseczka ma długość około czterdziestu pięciu centymetrów, szerokość około trzy i pół centymetra oraz grubość centymetr i trzy milimetry. Naszą deseczkę dotniemy z dwóch stron, tak aby mieć pewność, że jest tutaj kąt dziewięćdziesięciu stopni. Następnie w bocznej krawędzi, w bocznej ściance naszej deseczki wyfrezujemy taki cienki, wąski rowek o głębokości jakieś półtora do dwóch centymetrów. Następnie naszą deseczkę przetniemy mniej więcej na połowę. Po docięciu otrzymaliśmy dwie deseczki. Jedna posiada rowek o głębokości około dwóch centymetrów, natomiast druga deseczka jest pełna i takiego rowka nie posiada. Powinniśmy sprawdzić, czy obie deseczki są docięte pod kątem dziewięćdziesięciu stopni.
Widzimy, deseczka pięknie przylega, nie ma nigdzie żadnej szczeliny, czyli docięcie jest prawidłowe. Ponieważ nasze deseczki będziemy starali się skleić pod kątem dziewięćdziesięciu stopni w taki oto sposób, możemy się jeszcze upewnić, czy faktycznie po sklejeniu będziemy tutaj posiadali kąt dziewięćdziesięciu stopni. W tym celu również możemy posłużyć się tym kątomierzem elektronicznym. Dokładamy kątomierz ściśle do deseczek i okazuje się, że taki kąt dziewięćdziesięciu stopni faktycznie posiadamy. Aby połączyć nasze deseczki, moglibyśmy tutaj oczywiście te powierzchnie posmarować klejem i je skleić. Natomiast, ponieważ to ma być również takie wzmocnione połączenie, ale szybko wykonane, ja jeszcze tutaj nawiercę otwór i po prostu wszystko dociągnę jednym wkrętem. Po sklejeniu nasz przyrząd wygląda już tak. Możemy się upewnić, czy faktycznie mamy zachowane dziewięćdziesiąt stopni. Taka dokładność w zupełności wystarczy. Do wykonania naszego przyrządu użyję jeszcze takiego odpadu cienkiej listeweczki, deseczki dębowej, która wchodzi luźno w ten wycięty przez nas rowek. Użyję go po prostu jako klina.
Nasz przyrząd właściwie jest gotowy. Jeśli wsuniemy teraz tutaj ekierkę, ona nam dojdzie do tego kąta prostego idealnie w środku. Żeby nam ta ekierka się nie ruszała, nie wypadała, ponieważ żaz piły, którą wykonywałem ten rowek, jest nieco szerszy od grubości tej ekierki, więc jest delikatny luz. Aby nam się nie wypadała, aby nam nie wypadała, możemy albo ją wkleić, albo użyć takiego cieniutkiego klina. Ja użyję tego klina. O. I nasz prosty przyrząd jest już gotowy. W jaki sposób używać naszego przyrządu? Jeśli mamy jakieś kółeczko do samochodu, jakikolwiek walec, jakiekolwiek koło i chcemy znaleźć jego środek, wystarczy, że włożymy tutaj od spodu, oprzemy go o dwie ścianki naszego przyrządu i teraz tutaj, gdzie mamy tą ekierkę, robimy sobie kreseczkę. Jeśli przesuniemy w jakikolwiek kąt, wykonamy drugą kreseczkę, to one, ich przecięcie wyznacza nam idealnie środek tego koła. Nawet gdy wykonamy więcej tych linii, one również przecinają się w jednym punkcie. Taka dokładność w zupełności nam wystarcza. Żadne koło nie jest nam już straszne. Mamy to!